Siemanko, jestem Łukasz Lord Woody, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj idziemy do szpitala w Niemczech. Postanowiłem, że spróbuję zapisać się na leczenie psychiatryczne. Tu mam wszystkie papiery gotowe. Zobaczymy, jak wyjdzie mi badanie. Oto szpital, jesteśmy już na tym, pokażę wam szpital. Tak wygląda szpital w Niemczech. Normalnie full wypasik, jeziorko albo inaczej podtopiony. Nawet poczta tu dojeżdża, proszę państwa. Mamy bramę brandenburską do szpitala. Nie wiem, co Niemcy mają z tymi bramami, może to oni powinni się leczyć psychiatrycznie czy coś, ale spróbujemy zapisać się na leczenie. Tak więc zaraz wracamy za chwilę, muszę się zameldować. Do zobaczenia. No, siedzę już u doktora, czekam na psychiatrę. Podłączył mnie do jakiegoś urządzenia, nie wiem, co to jest. Kazał się wygodnie położyć. Słyszycie, jak wali łup, łup, łup. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak wygląda pokój psychiatryczny. Nawet jest tu kanapa, można się przespać chyba. Zobaczymy. Także widzimy się za chwilę. Co to będzie, nie wiem. Widzimy się już za chwilę. Pozdrawiam. Zostałem naszprycowany jakimiś lekami. Nie wiem, co się dzieje. Chyba chcą mnie powiesić. Zobaczcie, coś tu wisi. Nie wiem dlaczego, ale na środku zawieszona jest taka płachta. Może chcą mnie powiesić albo coś dziwne. Pokój szpitalny, a tu takie coś. Ktoś mi powie, co to jest? A nie, powoli zaczynam się bać. Jestem tu już ponad 1,5 godziny, a lekarz dalej nie przychodzi. Ale mi fajnie. Dał mi jakieś tableteczki, wyrelaksowałem się. Zobaczymy, co będzie dalej. Miałem badanie mózgu, także zobaczymy, czy coś to da, czy nie. Oczywiście jak lekarz przyjdzie, puszczę mu swoje odcinki i zobaczymy, jak zareaguje. Za chwilę wszystko się okaże. Także do zobaczenia za chwilę. Normalnie patrz, to podłączyłem mnie pod takie urządzenie. Kazał mi trzymać kabel.
Widzicie to? I tutaj mierzy mi mózg. Zobaczymy, czy mózg będzie tak sprawny, jak widać ogólnie w szpitalu. <laughs> Ogólnie w tym pomieszczeniu znajdujemy się przypięci do tego. Lekarz se poszedł robić sobie co chce, także. A może mnie obserwują na kamerach? Może mnie obserwują. A tu pierdziele. Może lepiej ja się zorientuję. Oczywiście cicho tu jak w psychiatryku. A tu. O, ktoś tam siedzi. Ktoś tam siedzi. <laughs> Wracam lepiej na miejsce. Do zobaczenia za chwilę. Normalnie wyszłem. Nie wiem, gdzie jestem. Szukam wyjścia. Katastrofa. Nie wiem, gdzie po tym szpitalu się wychodzi. O, akurat to lubię. Trochę spirytusu na łapki. Naprawdę nie wiem, gdzie jestem. Zobaczcie, hol. Wszędzie hol. Nie ma wyjścia. Zamknęli mnie samego w psychiatryku. Nic tu nie ma. Normalnie. Zaraz poszukam jakiegoś wejścia czy coś. Widzimy się za chwilę. No, normalnie krążę po tym szpitalu już od dobrych 3 godzin. Nie wiem, gdzie są drzwi, gdzie jest wyjście. Mamy puste korytarze. O, tu jest zamknięte. Nie wiem w ogóle, co się dzieje. Ten szpital psychiatryczny jest jakiś dziwny. Nikogo nie ma, nikt nie chodzi, nikt się nie drze, jest głucho, cicho. Nie wiem w ogóle. Chodzę po tych piętrach jak głupi. No, znalazłem jakąś windę. I zjedziemy sobie. Zjadę sobie windą, teraz może znajdę wreszcie wyjście, bo już jeździłem. 4 windy objeździłem, nie wiem. Znalazłem windę, piszę wyjście. Już tragedia normalna. Normalnie wyszłem tą windą, nie wiem, gdzie jestem, w zupełnie innym budynku. Tragedia wyjść z tego szpitala, nie? Czekam na windę. Dobra, winda się zatrzymała chyba. Są ludzie. Są ludzie, jest wyjście. No, normalnie. <laughs> Wyszedłem. Wyszedłem. <laughs> Jejku, proszę zobaczyć, z której strony wyszedłem z tego szpitala. Normalnie z drugiej strony budynku cały szpital obchodziłem. Nie było zero ludzi. Dopiero jak zjechałem tą windą, nie wiem, jakoś ją znalazłem. Patrzcie, z tej strony Tu są ludzie. Z tej strony zaraz wam pokażę, z której wchodziliśmy. Czy wchodziłem do tego szpitala. Z tej strony wyszedłem, a wszedłem tam. Tam jest ta pierdolona brama brandenburska tego szpitala psychiatrycznego. Zobaczcie. Cały budynek oblatałem, by znaleźć pierdzielone wyjście. Normalnie cały szpital. W końcu wyszedłem. No ale co wyszło z diagnozy po obejrzeniu 3 odcinków na moim kanale? Pan psychiatra powiedział, że sam musi zapisać się do psychiatry, bo nie zniósł <laughs> tego. Nie zniósł po prostu mojego kanału, nie zniósł mojego upośledzenia umysłowego. <laughs> Powiedział, że nie da mnie się leczyć. No i kazał mi spadać. Tak więc przez ponad 3 godziny, jest godzina 14. Weszłem do szpitala o 10, czyli przez 4 godziny. 4 godziny tam spędziłem, szukałem wyjścia, ale jestem już na wolności. Także jeżeli podobał Ci się odcinek, wciśnij ten oto przycisk subskrybuj na moim kanale tam na dole. Daj łapkę w górę oraz komentujcie, oglądajcie. Pozdrawiam Was. Widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!